Wyobraź sobie, że twój mózg wie, co się wydarzy, zanim to się wydarzy. Zanim spadnie szklanka, ty już to czujesz. Zanim coś cię zaskoczy, twoje ciało jest gotowe. Czy to możliwe, że nasz umysł widzi przyszłość? Nie w przenośni, ale dosłownie? Naukowcy przeprowadzili szokujący eksperyment, który może zmienić nasze pojmowanie czasu, świadomości, a nawet wolnej woli. Dziś pokażę ci coś, co media przemilczają, a czego konsekwencje są porażające. Czy jesteśmy naprawdę panami własnego losu, czy tylko odczytujemy skrypt, który już został napisany? Wszystko zaczęło się od kontrowersyjnych badań prowadzonych przez doktora Diana Radina, naukowca związanego z Instytutem Nauk Noetycznych. Radin postanowił sprawdzić coś, co brzmiało jak science fiction, czy ludzki organizm jest w stanie zareagować na zdarzenia, zanim one faktycznie nastąpią. Jak to możliwe? W eksperymencie uczestnik siedział przed komputerem, do którego podłączone były czujniki mierzące reakcje jego ciała, takie jak rytm serca, przewodnictwo skóry i rozszerzenie źrenic. Na ekranie losowo wyświetlały się obrazy, niektóre spokojne i neutralne, inne brutalne, szokujące, wzbudzające silne emocje. Ale najdziwniejsze dopiero przed nami. Zgodnie z klasyczną nauką, reakcja ciała powinna następować po zobaczeniu szokującego obrazu. Logiczne, prawda? Ale dane pokazały coś niepokojącego. Uczestnicy wykazywali fizjologiczną reakcję nawet cztery do sześciu sekund P R Z tym, jak na ekranie pojawił się szokujący obraz. Ich ciała wiedziały, że nadchodzi coś stresującego, mimo że losowy wybór obrazu miał miejsce dopiero po tym, jak odczytano ich reakcję. To tak jakby czas płynął wstecz, jakby ich organizmy czuły przyszłość. Ten efekt nazwano presentiment, czyli przeczucie nadchodzącego zdarzenia, zanim ma ono miejsce. I to nie był jednorazowy przypadek. Eksperyment był powtarzany wielokrotnie, z podobnymi wynikami. Sceptycy podnieśli alarm. Twierdzili, że to błąd statystyczny, że może urządzenia miały opóźnienie albo coś było nie tak z algorytmem losującym obrazy. Ale wtedy do gry wkroczyli inni badacze. Niezależni naukowcy z uniwersytetów na całym świecie zaczęli powtarzać eksperymenty. W dwa tysiące dwunastym roku opublikowano metaanalizę dwudziestu sześciu różnych badań z udziałem tysiąca uczestników. Wnioski? Efekt prekognicji istnieje i jest statystycznie istotny. Co to znaczy? Że nasze ciała w sposób nieświadomy odbierają informacje z przyszłości. Tylko jak to możliwe? Jeśli mózg może przeczuć przyszłość, czy to znaczy, że czas nie jest liniowy? Że to, co dopiero ma się wydarzyć, już istnieje w jakiejś formie? Według niektórych teorii fizyki kwantowej przeszłość, teraźniejszość i przyszłość mogą współistnieć. Czas może być bardziej jak przestrzeń, gdzie wszystko dzieje się jednocześnie, tylko my odbieramy to jak film, klatka po klatce.
Może nasz umysł ma dostęp do tej większej rzeczywistości, ale świadomość filtruje to, co postrzegamy, żebyśmy nie oszaleli. Czy przeczucia, deja vu, sny prorocze to tak naprawdę przebłyski przyszłości, które nasz mózg czasem zdoła uchwycić? Niektórzy badacze duchowości twierdzą, że świadomość funkcjonuje poza czasem, że to nie mózg tworzy świadomość, ale świadomość korzysta z mózgu, jak z odbiornika. To tłumaczyłoby, dlaczego w stanie medytacji, głębokiego skupienia, a nawet w doświadczeniach bliskich śmierci, ludzie zgłaszają, że widzą przyszłość, a może nasza dusza zna ścieżkę, którą mamy przejść. Tylko na poziomie codziennego życia o tym zapominamy. Czy możliwe jest, że wszyscy mamy wrodzoną zdolność do prekognicji, tylko została ona wyciszona przez współczesny świat? Jeśli te zjawiska są prawdziwe, dlaczego nie uczą nas tego w szkołach? Dlaczego nie mówi się o tym w wiadomościach? Czyżby ktoś nie chciał, abyśmy poznali prawdziwą naturę czasu i świadomości? Niektórzy uważają, że takie odkrycia podważają fundamenty obecnego systemu, edukacji, religii, a nawet władzy. Bo jeśli potrafimy widzieć przyszłość, to czy naprawdę jesteśmy kontrolowani, czy może możemy przejąć ster? Czy to wiedza zakazana, bo zbyt potężna? No właśnie, czy możliwe, że mamy wbudowany szósty zmysł, którego nie potrafimy jeszcze w pełni zrozumieć? Zastanówmy się chwilę, jeśli mózg reaguje na przyszłe bodźce, czyli wykazuje aktywność jeszcze zanim coś się wydarzy, to jak to w ogóle możliwe? Przecież to narusza podstawowe zasady przyczynowości. W klasycznym rozumieniu czasu przyczyna zawsze poprzedza skutek. A jednak te badania sugerują, że coś się wymyka tej logice. Niektórzy naukowcy próbują to wyjaśniać za pomocą zjawisk kwantowych. Na przykład kwantowa teoria świadomości autorstwa Rogera Penrose'a i Stuarta Hameroffa sugeruje, że nasza świadomość może być powiązana z procesami w mikrostrukturach neuronów, które mogą być zdolne do przetwarzania informacji wykraczających poza zwykły czasoprzestrzenny porządek. W skrócie, może nasz mózg ma dostęp do informacji z pozaliniowego czasu. Są też badacze, którzy twierdzą, że to nie sam mózg, ale pole świadomości, które otacza nas wszystkich. Zawiera informacje o tym, co dopiero nastąpi. Mózg byłby jedynie odbiornikiem, który na chwilę odbiera sygnał z przyszłości, zanim informacja zamanifestuje się w świecie fizycznym. Brzmi jak science fiction? Może. Ale coraz więcej badań sugeruje, że świadomość może mieć wymiar nielokalny, czyli taki, który nie jest ograniczony do czasu i przestrzeni. I w tym miejscu warto zadać pytanie. Jeśli mózg potrafi przewidzieć nadchodzące zdarzenia, to czy możliwe jest trenowanie tej zdolności? Wyobraź sobie rozwijanie wewnętrznego czujnika przyszłości, który pozwala ci lepiej podejmować decyzje, unikać zagrożeń, a może nawet przewidywać pozytywne okazje w życiu. Brzmi nierealnie?
A jednak wiele osób, które praktykują medytację, twierdzą, że zyskują przeczucia, które potem okazują się zaskakująco trafne. Coś tu się dzieje. Coś, czego nauka dopiero zaczyna dotykać. Jeśli to wszystko jest prawdą, to konsekwencje są ogromne. Po pierwsze, oznaczałoby to, że czas nie działa tak, jak myślimy, że przyszłość nie jest tylko mglistą możliwością, ale zawiera pewne struktury, które możemy poczuć jeszcze zanim się zamanifestują. To przypomina starożytne koncepcje czasu z wielu tradycji duchowych. W hinduizmie i buddyzmie czas nie jest linią, lecz kołem. W kabałach mówi się, że wszystko już się wydarzyło. My jedynie przemieszczamy się przez to doświadczenie, krok po kroku. Nawet święta geometria znana z ezoterycznych nauk sugeruje, że rzeczywistość funkcjonuje na poziomie matryc, struktur energetycznych, które wyprzedzają wydarzenia fizyczne. Jeśli mózg potrafi je czytać, to znaczy, że jesteśmy o wiele bardziej połączeni z rzeczywistością, niż sądziliśmy. Nie jako bierni obserwatorzy, ale jako aktywni uczestnicy, którzy świadomie lub nieświadomie czują, rezonują i wpływają na przyszłość. Druga konsekwencja? Być może mamy w sobie potencjał, który do tej pory był tłumiony przez system edukacji, przez kulturę, przez racjonalne podejście do świata, a może nieprzypadkowo. Może niektórym siłom nie zależy na tym, abyśmy poznali swoją prawdziwą naturę. Zastanów się, ile razy miałeś przeczucie, że coś się wydarzy. Że nie powinieneś wchodzić w daną relację, wyjeżdżać w to konkretne miejsce, podpisywać tej umowy, a mimo to to zrobiłeś i potem wszystko się potwierdziło. To nie przypadek. To twoje pole świadomości mówiło do ciebie. Może przez ciało, może przez emocje, może przez dziwne sny. Pytanie brzmi, czy jesteśmy gotowi, by tego słuchać? Zastanów się, jeśli nasz mózg naprawdę widzi sześć sekund przyszłości, to co jeszcze jest możliwe? Czy to oznacza, że przypadek nie istnieje? Że nasze decyzje są głęboko zakorzenione w mechanizmach, które wyprzedzają czas? Że istnieje coś, co starożytni nazwaliby wiedzą przodków, intuicją duszy, głosem wszechświata? Być może właśnie teraz stoimy na progu rewolucji świadomości. Nauka zaczyna potwierdzać to, co mistycy wiedzieli od tysięcy lat, że człowiek to coś więcej niż ciało i mózg, że jesteśmy istotami, które żyją w wielu wymiarach i że czas to tylko jeden z nich. W kolejnych latach możemy spodziewać się nowych badań, które jeszcze bardziej przełamią schematy, ale jedno jest pewne, granica między nauką a duchowością zaczyna się zacierać, a tam, gdzie te dwa światy się spotykają, zaczynają dziać się rzeczy naprawdę niesamowite.
Więc jeśli czujesz, że coś w tym jest, nie ignoruj tego. Twoja intuicja to nie fantazja. To być może najstarszy system ostrzegawczy ludzkości, który dopiero dziś zaczynamy rozumieć. Daj znać w komentarzu, czy zdarzyło ci się kiedyś przewidzieć przyszłość, miałeś przeczucie, które się potwierdziło, a może chcesz, żebyśmy zrobili odcinek o konkretnych technikach rozwijania intuicji. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i nie przestawaj odkrywać. Bo to, co dziś brzmi jak tajemnica, jutro może być nową wiedzą ludzkości.